Dzień dobry, witamy serdecznie. To jest Telewizja w Realu 24. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i niezmiernie miło mi jest od razu po drugiej stronie gościć gościa, który, no powiem, opowie trochę o koronawirusie. Moim gościem jest dr Shiva Ayyadurai. Hello, sir. Good afternoon, wherever you are, sir, at the moment.
Witam, dzień dobry. Chyba jest popołudnie w miejscu, w którym się pan znajduje. Jest nam niezmiernie miło gościć pana w naszej stacji.
It's nice to have you on our station.
Jak się pan miewa?
How you doing?
I'm doing good. How are you?
I'm fine. Thank you very much, sir. Thank you for
Dobrze, a pan? Czuję się bardzo dobrze, dziękuję.
thank you for agreeing to this interview with us.
Dziękuję również serdecznie za udzielanie mi tego wywiadu.
I have plenty questions for you.
Mam do pana wiele pytań.
I've seen your video about coronavirus, which you, I think, did live a few days ago, and I was pretty amazed about it.
Widziałem wideo, w którym opowiadał pan o koronawirusie. To była transmisja na żywo sprzed kilku dni. Byłem nim zachwycony. I od razu pierwsze pytanie.
And the first question, if you don't mind, straight away.
Mamy zamknięte granice w Polsce, ponieważ nasz rząd tak zadecydował. Czym jest ten koronawirus?
All people, especially in Poland, because we have the borders closed now, our government decided to close borders, asking, what is this coronavirus?
Nikt nie wyjaśnił, o co w tym wszystkim chodzi. Czy wie pan, czy może wyjaśnić, z czym mamy do czynienia?
Because no one really explained what is behind it. Can you possibly know, can you explain what we are dealing with?
Well, I'm going to be doing a video. There's a follow-up, a detailed video coming up in about an hour or so live here in the United States.
Niedługo będę nagrywał wideo tutaj w Stanach Zjednoczonych na ten temat, ale przede wszystkim chodzi o to, że musimy zrozumieć, że to wirusy nas nie zabijają, ok?
But the bottom line is what people need to understand is that it's viruses and it's doesn't harm or kill us.
Tym, co zabija i sprawia nam problemy, jest system odpornościowy, który nieodpowiednio reaguje na wszystko, co do niego trafia.
It's not the virus, okay?
Czy to zrozumiałe?
This is what kills and hurts people is a immune system which overreacts to things coming into it. Does that make sense? So most people are not dying from this coronavirus, right?
Większość ludzi nie umiera przez ten koronawirus.
If you look at the other flus, many, many people died from it.
Jeśli patrzysz na inne grypy, to na przykład na świńską grypę zachorowało około 60 milionów ludzi, a około 300 tysięcy zmarło, w tym 18 tysięcy w Stanach Zjednoczonych.
Like swine flu, 60 million people got it. About 300,000 people died from it, 18,000 in the United States.
Przede wszystkim jesteśmy otoczeni przez różnego rodzaju wirusy.
So first of all, we have viruses all around us. We have about 380 trillion viruses in our body, 60 trillion bacteria in our body for about 6 trillion cells.
W naszym ciele znajduje się 38 bilionów wirusów i 60 bilionów bakterii i 6 bilionów komórek. Ludzie są po prostu zastraszeni tymi rzeczami i nie do końca rozumieją, jak działa system odpornościowy.
So people are being fear-mongered and taken advantage of because of the lack of understanding of the immune system.
Po pierwsze, ludzie, którzy umierają, których system odpornościowy został naruszony, to osoby starsze.
So first is that people who are going to die or get immunocompromised are people whose immune systems are already low, like older people, right?
Kiedy mamy do czynienia z koronawirusem czy innym, to trzeba przygotować specjalną kwarantannę dla ludzi w wieku 60, 70 i 80 lat.
So whether it's coronavirus or any virus, if someone is older, right, 60, 70, 80 years older, you should make sure that they're quarantined from infections for anything.
Ponieważ ich system odpornościowy jest słaby. Mam nadzieję, że jest to jasne.
I hope that's clear.
Jeśli ktoś z jakiegoś powodu miał już naruszony system odpornościowy i ma z tym problemy, to nie uchroni go przed jakąkolwiek chorobą.
Yeah. If someone already has a compromised immune system, if they have autoimmune disorders, obviously you want to protect them from any infection, right?
To po prostu zdrowy rozsądek. Co interesujące, jeśli chodzi o koronawirus, to fakt, że poziom zarażenia jest wysoki, szybko się rozprzestrzenia.
This is basic, basic common sense. But what's interesting with this is that the infectivity rate is high, right?
Powiedzmy bardziej niż SARS albo MERS. Jednak w tym przypadku śmiertelność jest niska.
It spreads, let's say, more than SARS or MERS, but the fatality rate is low. So the issue is, why is there so Hype and fear mongering.
Problemem jest pytanie, dlaczego tak bardzo rozsiewa się wszędzie strach na ten temat. Gdy jednak odkrywasz prawdę, to z mojego punktu widzenia za wszystkim stoi polityka. Na czym ona polega? Na tym, żebyście wszyscy zostali zaszczepieni. Według nich jedynym sposobem na wyleczenie tego jest poprzez użycie szczepionki w postaci farmaceutycznego leku. Z tego co wiem, to ludzie w Polsce i w Europie Wschodniej jedzą kiszoną kapustę, tak? Co jest bardzo ekstremalnie zdrowym jedzeniem, ponieważ pomaga całemu systemowi trawienia. Jeśli patrzysz na układ odpornościowy, to składa się z dwóch głównych komponentów. To bardzo kompleksowy twór, który analizowałem wiele lat i jestem jednym z ważniejszych znawców w tej dziedzinie. System odpornościowy to złożona sprawa i badałem ją z punktu widzenia inżyniera. Większość lekarzy nie ma pojęcia, jak ten system działa, ponieważ w szkole medycznej uczy się ich zdawkowo na ten temat, nie analizując całości. Z tego wszystkiego wynika fakt, że system odpornościowy jest złożony. Twój jest inny niż mój. Najważniejszym jest jednak to, czy jesz pożywienie, które zawiera w sobie dużo cukru. Jeśli tak jest, to twoje ciało wyzwala toksyny, które obniżają twój system odpornościowy. Tak więc, gdy zostaniesz zaatakowany przez różne patogeny, to twoje ciało reaguje bardzo przesadnie.
And in that case, when you get hit with different pathogens, your body will overreact. Does that make sense? So weakened people, right?
Yeah, that makes sense. So I have a question for you in this matter. So you saying it's
Z tego, co pan mówi, to mamy do czynienia bardziej z kryzysem społecznym niż spowodowanym wirusem.
Involved with the coronavirus itself.
What, not a social crisis. What I'm trying to say is that viruses will come.
Niekoniecznie. Wirusy przychodzą i odchodzą, ale chodzi o twój stan zdrowia, który wyznacza, czy przetrwasz, czy nie. Jeśli twój system odpornościowy został zagrożony, czy też nie, to nie ma znaczenia. Jeśli masz cały świat, w którym ludzie są otyli. Na przykład w USA 30% społeczeństwa jest otyła. Wtedy ludzie są bardziej narażeni. Brudne powietrze, brudna woda i jedzenie. To wszystko wpływa na nasz system odpornościowy.
Obese, in the United States, 30% obesity, where people are immunocompromised, dirty air, dirty water, dirty food. This affects our immune system. This is basic. You follow what
To jest podstawa. Rozumiesz, co mówię? Nie widzę, by z powodu otyłości wprowadzali stan zagrożenia. Mamy 54% ludzi w USA, takich właśnie, którzy mają problem z otyłością. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce, ale to od razu wpływa na naszą odporność.
Kids.
Yeah. I mean, there's numbers in Poland are rising.
W Polsce mamy podobny problem. Fast foody, jakość jedzenia spada i wrzucają w nie trucizny.
The quality of food is going down. They put it a lot of poison in the food.
Right. So you have the poisoning of the food, you have the poisoning of the water.
Zatruta żywność, zatruta woda i rozpadająca się infrastruktura. To wszystko dzięki ekstremalnie skorumpowanym politykom. Nie obchodzą ich ludzie, tylko oni sami i ich pieniądze. Nie interesują się ludźmi. Zniszczyli całą infrastrukturę również w Polsce i w innych krajach. Dla przykładu w Chinach mamy ogromne zanieczyszczenie powietrza, ponieważ oni chcą się rozwijać, rozwijać i rozwijać. Ludzie są traktowani jak roboty, jak maszyny. To właśnie się dzieje. W USA cała ta globalna elita przeniosła całą produkcję do Chin i to spowodowało, że ludzie tutaj mają mniejsze umiejętności, że mamy do czynienia ze społeczeństwem, które nie opiera się na sile produkcyjnej, tylko na zasadzie, która sprowadza się do drukowania pieniądza.
Less and less skilled People, and you've created an environment where they're trying to prop up an economic system not based on productive forces, but based on monetary policy of essentially printing money.
Jednak większym problemem jest fakt, że wielkie kompanie farmaceutyczne zaczynają tracić na swojej działalności. Jedynym możliwym sposobem na zysk są powszechne szczepienia. Szczepienia i jeszcze raz szczepienia. Ich celem jest, by 7 miliardów ludzi dostało tę szczepionkę. Pomyślcie nad tym. Nawet jeśli to oznacza rozwalanie amerykańskiej i światowej ekonomii i będzie kosztować od 4 do 7 bilionów dolarów, to nie ma znaczenia. Przy zysku 10 bilionów za rok oni to zrobią. Ta polityka jest utrzymywana przez ludzi, którzy uprawiają fałsz. Wiedzą, co jest dobre, ale promują naukę, że trzeba wszystkich zaszczepić i tylko zachodnia medycyna może rozwiązać problemy całego świata. Nieważne, że żywność jest lekarstwem i suplementacja jest dobra. Nieważne, że jest wiele innych form leczenia. Zdrowy tryb życia, medytacja, niwelowanie stresu, wszystkie te sprawy. To nie jest teoria spiskowa. Patrz, gdzie podążają pieniądze.
Good. And that there are many other forms of medicine, right? Health, well-being, meditation, stress reduction, all these things. Their goal is a monetary, you can just follow the money. It's not even conspiracy, okay? And
Yeah. Absolutely.
Więc kogo bardziej winić? Polityków czy ludzi, którzy na nich głosują?
I mean, you pointed the politicians.
Well, yeah, but look, there's a global set of elites. Most of them are lawyers and lobbyists. Many of them do not know.
Na świecie mamy do czynienia z elitą polityków. Są to prawnicy i lobbyści. Wielu z nich nie ma pojęcia, jak rozwiązywać problemy. Wielu z nich nie ma pojęcia, jak rozwiązać jakikolwiek problem. Oni sami je tworzą. Wiesz, ludzie pracy w USA i w Polsce, jak elektrycy, hydraulicy i inżynierowie, jak ja, cierpią. Lobbyści i politycy tworzą fałszywe problemy i rozwiązania tych problemów. Nigdy nie mają dobrego rozwiązania, ponieważ prawdziwie zmusiłyby ich do oddania władzy. Nie chcą rozwiązywać problemów, tylko zniewalać ludzi. Nie różnią się od dawnych władców. Pamiętasz, królowie mieli swoje własne terytorium i zabierali ludziom 30 albo 40% tego, co chłopi wypracowali. Teraz oni zabierają 60% albo 70% i zabierają tak dużo, że chcą znacjonalizować wszystko i sprawić, by ludzie byli głupi i stali się robotami. Do tego wszystko zmierza. Znacjonalizują ochronę i obronność. Kamery obserwują nas cały czas. Nie uczymy ludzi, jak poprawnie się odżywiać. Nie dbamy o środowisko naturalne.
All day long. We do not teach people how to eat right. We do not take care of our environment. If you look at the United States in the 1900s,
Jeśli spojrzysz na USA w 1900 roku pod względem chorób zakaźnych, to 1400 ze 100 tysięcy ludzi je miało. W 1950 roku tylko połowę tego, co wcześniej. Wskaźnik chorób zakaźnych nie spadł dzięki interwencji medycyny i rynku farmaceutycznego. Stało się tak z powodów infrastrukturalnych.
Oh, pharmacy, right?
Wyeliminowaliśmy pracę dzieci, pojawiła się witamina A, dobre odżywianie, urządzenia sanitarne i chłodzenie produktów.
Was because of infrastructure. We eliminated child labor, right?
Hydraulicy i pracownicy sanitarni zrobili więcej dla zwalczania chorób zakaźnych niż farmaceuci i lekarze razem wzięci.
Vitamin A, nutrition, refrigeration, sanitation. The plumber and the sanitation workers did more for infectious disease than the pharmacist or the doctor.
To się naprawdę wydarzyło. Dzisiaj system sanitarny się załamuje, infrastruktura podupada.
That's what really happened.
Oni tego nie potrafią naprawić.
Well, today we have plumbing systems that are breaking down, infrastructure that's crumbling, and they can't fix that.
Politycy i skorumpowana elita nie potrafi tego naprawić, ponieważ jest skorumpowana. Rozumiesz, o czym mówię?
The politicians and the corrupt class are unable to fix that because of their own corruption. You follow what I'm saying?
Yeah, absolutely.
It's like that snake.
I'm just listening because I mean, you like proving, you like proving what are we thinking, what are we talking
It's like the snake eating.
Właśnie potwierdzasz to, o czym często mówimy na antenie tej stacji.
about in this station. But for example, how would you comment on that at this moment as we speak?
W tym momencie Kalifornia jest zamknięta.
The California is completely closed.
Ludzie nie mogą opuścić swoich domów.
The people cannot move out from the homes.
Well, also here, you're limiting travel, you're destroying the economy. We have a lot of very small business people who have,
To samo jest tutaj. Niszcząc transport, niszczysz ekonomię.
so basically there's a huge inequality.
Mamy tutaj wiele małych biznesów. W USA mamy dużą dysproporcję.
Very small percentage of very wealthy people and more and more of the middle class is getting destroyed.
1% ludzi zarabia ogromne pieniądze przy totalnym niszczeniu średniej klasy. Poza tym jest dużo bezdomnych i osadzonych.
And you're creating a lot of very poor homeless people
Oni są zależni od systemu i to sprawia, że są podatni na wpływy ludzi władzy. Oni definitywnie zaatakują ludzi, którzy mówią prawdę.
and people who are in prison, incarceration, right? Who are basically the goal is to just keep them on welfare. And they will ultimately serve the super wealthy, probably to go attack <laughs> these people, okay? So it's a very interesting system the global elites have set up. And this is, by the way, not any conspiracy. You can just look at things, starting with Obama in 2008-9, the banks should have failed.
Globaliści stworzyli bardzo ciekawy system. To nawet nie jest teoria spiskowa, gdy można zobaczyć to podczas prezydentury Obamy.
They should have but instead of that, people like Obama, the elite, propped up the banks.
Zaczęło się w 2008 roku, gdzie banki powinny upaść i cierpieć.
They said, oh, we will support quantitative easing.
Zamiast tego wspomniany Obama i elita wspomogła system bankowy i poparła złagodzenie ilościowe.
Quantitative easing is a very sophisticated term when you print as much money as possible, okay?
To bardzo wyszukane określenie polegające na drukowaniu jak największej ilości pieniądza.
It's the concept of a new monetary policy where governments do not support productive behavior.
To koncept nowej polityki monetarnej, która polega na tym, że rząd nie wspiera produkcji, tylko teorię o drukowaniu wystarczającej ilości pieniądza, który stworzy wystarczającą ilość miejsc pracy.
They'll just print money. And the theory is that if you print enough money, that you fund enough jobs.
I wtedy, gdy ci ludzie zaczną być produktywni dla systemu, to użyją opodatkowania, by kontrolować inflację.
And then when those people become productive, then you use taxation to control inflation.
To inny typ polityki monetarnej.
It's called,
Nie wiem, czy działa, czy nie.
it's a different type of monetary policy. And it's unknown whether that'll work or not, okay? But we do know that the money that they print, most of it goes to very wealthy people. They don't give it to people.
Jedno wiem na pewno, pieniądze, które drukują, trafiają do najbogatszych.
They put it into the stock market and they overinflate the stock market.
Oni się nie dzielą z innymi, wrzucają wszystko na giełdę i zawyżają jej wartość.
That's what's going on. Now, that's one phenomenon that's going on, which ultimately results in centralization of things, right?
To jest jeden z fenomenów tej sytuacji, która automatycznie prowadzi do centralizacji, nacjonalizacji gospodarki. Odrębnie od tej autorytarnej polityki powstaje model polityki medycznej, która zmusza ludzi, by korzystają z kilku możliwości leczenia.
Nationalization of economy. Separate from that, the other authoritarian is to make sure that we can control the medical model of forcing people to follow certain medical This thing has been created by the coronavirus.
To, co stworzył koronawirus i bierz mnie za słowo, za rok wprowadzą prawo o powszechnym szczepieniu. Jeśli się nie zaszczepisz, to nie dadzą ci prawa jazdy, nie pozwolą ci podróżować i prowadzić biznesu.
Mark my word. Next year at this time, they will probably say everyone should be vaccinated, right?
Yeah.
And if you don't get vaccinated, we're not going to let you, we're not going to give you a driver's license. We won't give you transport. We won't give you business licenses, right?
So this is the
So it's this coronavirus thing more about put a vaccine on the market, vaccine everybody,
Więc chodzi o to, by wrzucić szczepionki na rynek, zaszczepić ludzi i mieć nad nimi kontrolę.
Well, it's not only put a vaccine on the market.
and have a control over them.
The goal is to ensure.
To give it to the people.
So imagine we have 7 billion people, and let's say overall you can make $1,000 per person per vaccine.
Nawet nie wrzucić na rynek. Mamy około 7 miliardów ludzi na świecie i na każdej osobie można zrobić $1000 za szczepionkę na rok.
That's $7 trillion, right? So per year, okay?
Nawet jeśli rujnujesz gospodarkę, co może kosztować 4 biliony, to i tak zarabiasz.
So if you're willing to crash the economy, maybe it'll cost the US 4 trillion, okay?
Biorąc pod uwagę 10 lat czegoś takiego, zarobisz 70 bilionów i o to im chodzi.
But it's like you're investing 4 trillion, and then you get a return on some income of 7 trillion year over year over year, right?
Ta polityka zdrowotna jest prowadzona przez człowieka o nazwisku Anthony Fauci.
So over a 10-year period, you can make 70 trillion.
To wielki fan farmy i szczepionek.
And that's what it's about.
Funkcjonuje od 1986 roku i nikt nie jest w stanie go usunąć.
So the health policy is being implemented by a guy called Anthony Fauci here, who's essentially big pharma and big vaccine.
On mówi, że jest wirusologiem i neurologiem, jednak on oszukuje ludzi.
He's been at it since 1986.
Ja znam się na tym i wiem, że on wykorzystuje ludzką ignorancję i niewiedzę.
And no one is able to call him out on it because he says he's a virologist and an immunologist, and he's bullshitting people.
To również się tyczy samego prezydenta USA.
The problem is that I actually know the science, and what he's doing is he's taking advantage of people's ignorance. That's what's going on, including the president of the United States.
Yeah, because I'm hearing you. I'm in some ways I'm not in a state of shock because I heard your videos.
Nie jestem w szoku słuchając twoich słów, ponieważ oglądałem twoje wideo i wywiady z Alexem Jonesem na stronie infowars.com i analizowałem to.
I watched your videos before. I watched Alex Jones, Infowars.com, and I studied these things.
Czy można obudzić ludzi? W końcu to my jesteśmy winni, głosując na ludzi, którzy przynoszą chaos i niesprawiedliwość.
And the thing, you think you can wake up people? Because we are some way, we are to blame. We voting for the same people who bring our chaos and injustice.
Exactly. You nailed it. It's about, look, it's about time people started voting and fighting for people and defending people and supporting people who actually have to solve problems.
Właśnie, całkowita racja. Już czas, by ludzie zaczęli głosować na ludzi, którzy walczą za ludzi i ich bronią i wspierają.
You know, if you're an engineer, I'm a working class kid.
Ludzi, którzy chcą naprawdę rozwiązywać problemy. Ja jestem inżynierem, moi rodzice przyjechali z Indii.
My parents came from India with nothing.
Nie miałem nic i pracowałem całe życie.
I've worked all my life. These politicians don't work.
Ci politycy nigdy nie pracowali. Co oni robią?
What do they do?
To, co robią, jest ich w własnych układach.
What they're doing is they're working their networks. They're all incestuous, right?
Niezależnie od tego, czy lewica, czy prawica, to oni ze sobą współpracują.
Whether they're left or right, they're all the same set of people.
Ten sam rodzaj ludzi, którzy mają w poważaniu ludzi pracy. Oni korzystają z nas jak z niewolników.
And they've taken advantage of working people and our labor. It's no different than taking advantage of slaves.
My, niewolnicy, musimy zrozumieć, że mamy wybór i o to w tym wszystkim chodzi.
And it's time that the slaves realize that they have choices.
Oni używają strachu. Po ataku na World Trade Center słyszeliśmy terroryzm, terroryzm, terroryzm.
And that's what this is about. And they need to get educated, and they need to, you know, they use fear, right?
Użyli tego, by wprowadzić państwo policyjne i obserwować wszystkich.
After 9/11 occurred in the United States, it was terrorism, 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 right?
Wszyscy powiedzieli, ok, te wszystkie kamery mnie obserwują.
And they used that to implement a police state of watching everything.
Dobra, nie ma problemu. Za chwilkę powiemy, dobra, możesz wstrzyknąć cokolwiek chcesz we mnie.
Everyone said, okay, it's okay. I have cameras everywhere, right?
Za każdym razem, gdy oddajemy swoją wolność, to nie możemy jej odzyskać.
Watching me. So we gave up our freedom.
To pomaga skonsolidować władzę takim osobom jak Bill Gates i Hillary Clinton, którzy myślą, że są lepsi od nas i my jesteśmy ich niewolnikami.
Now with this, we're going to say, okay, you can inject anything into me. So every time you give away this freedom, you can never get it back.
To teraz właściwie się dzieje.
And what it does, it helps consolidate power to the Bill Gates, the Hillary Clintons, you know, those kinds of people who think they're actually very smart, they know better, and we're all basically their slaves. That's what's fundamentally taking place.
Mm-hmm.
Sorry, I would like to hear your comment on what happened in Italy or Spain or in Europe. How you comment on that?
Chciałbym usłyszeć Pana komentarz na temat tego, co się dzieje we Włoszech i Hiszpanii.
It seems that Italy is falling apart.
Wydaje się, że Włochy się rozpadają na kawałki.
Yeah, so let's talk about Italy, okay? If you look at Italy, about what, 10 years ago, did you hear about the Five Star Movement in Italy?
Właśnie, porozmawiajmy o Włoszech. Jeśli spojrzysz na ten kraj 10 lat temu, czy słyszałeś o ruchu Pięciu Gwiazd w tym kraju? Tak.
Yeah.
Ruch Pięciu Gwiazd był ruchem oddolnym, niezależnym wobec dwóch partii, Berlusconiego i tej drugiej, co było zagrożeniem dla elity rządzącej.
Okay. The Five Star Movement in Italy was a bottoms-up movement, an independent movement out of both parties, right?
Musisz zrozumieć, że we Włoszech jest Watykan.
Berlusconi and the other party.
Ten kraj ma jeden z najgorszych systemów zdrowia na świecie.
And they actually started building a lot of mass bottoms-up movement in Italy.
Ludzie z Włoch, którzy współpracowali ze mną na MIT, mówili mi, że nie chciałbym skończyć we włoskim szpitalu.
And that was very threatening to the elites. Now, you have to also understand Italy is where the Vatican is, okay?
One są okropne i warunki są w nich beznadziejne. Jeśli patrzysz na sytuację we Włoszech, ile zgonów mieliśmy jak do tej pory?
Italy has one of the worst healthcare systems. Friends of mine who are from Italy that I've worked with at MIT, they said, you never want to end up in an Italian hospital, okay? They're horrible. They're like state-run hospitals. It's awful. So if you look at the situation in Italy, how many deaths have been there right now?
Około 4000.
Around 4,000.
4,000. How many people have been infected?
Ile osób zostało zarażonych? 40 tysięcy.
Right. So that's in that numbers, it's about 10%. And what those 4,000 people died, what is their background?
To około 10%. Kim byli ci ludzie, w jakim wieku?
I mean, today I heard, yeah,
What's their actual?
Dzisiaj słyszałem, że normalni starsi ludzie w większości.
they are just simple people, old people, most of them.
Yeah, most of them are old people, right?
Yeah.
Most of them. So as you get older, your immune system gets compromised.
Gdy już starzejesz, twój system odpornościowy jest zagrożony.
Whether it's this or any virus, okay?
Bez znaczenia, w jakim wirusem mamy do czynienia.
I think if you look at how many people died of flu every year globally.
Przyjrzyj się, ile osób zmarło na grypę rocznie na całym świecie. Oni winią za to koronawirus.
Now, they're attributing this to corona, okay?
Kiedy masz grypę i twój system odpornościowy jest zagrożony, jesteś otwarty na wiele innych wirusów.
They're saying they had, when you look at the flu and your immune system's compromised, you're open to many viruses.
Nie wiem, czy to wiesz. Kiedy masz grypę, to masz w sobie wiele innych wirusów. Jeśli chcesz rzeczywiście winić dany wirus, musisz zastosować hipotezę Kocha.
I don't know if you know that. If you looked at someone who has the flu, they have many different viruses in themselves. Now, to say that this virus caused this, you have to follow something called Koch's hypothesis, okay? Koch's postulates.
Mm-hmm.
And many of this stuff doesn't even follow basic science. So they just say, oh, I saw this person sick, they have it, therefore this caused this.
I wiele z tych rzeczy nie podąża za podstawową wiedzą. Ktoś mówi, że ten wirus powoduje to i to.
That also may not be true.
To też nie musi być prawda.
You follow what I'm saying?
Rozumiesz, co mówię? To jest korelacja, nie związek przyczynowy.
That's a correlation. It's not a causation.
Kiedy starzejesz się, to system odpornościowy staje się słabszy.
We do know that as people age, their immune systems go down, right?
Jeśli jesz dużo cukru i jedzenia, które go zawiera w dużej ilości, to wtedy w twoim ciele wytwarza się grzyb i neurotoksyny, które również naciskają na odporność.
If you eat a lot of sugar, very sugary foods, you create candida neurotoxins that also suppress your immune system, and then your system gets unbalanced and has an overreactive response.
Przez to ciało traci swój balans i reaguje nadmiernie. To są rzeczy, które wiemy na pewno.
These are things that we do know.
Zamiast tego stworzyliśmy sytuację i wiemy, że system zdrowia jest zły i wiele z tych szpitali w takich krajach jak Włochy są w opłakanym stanie.
But instead of talking about that, we've created a very interesting situation about and we know the hospital systems in many of these countries like Italy are frankly horrible hospital systems.
Te wszystkie rzeczy są używane, by rozwalić całą gospodarkę i wtedy wiemy, o co w tym wszystkim chodzi, co to znaczy, jak rozwijać ten problem.
So to use these things to shut down whole economies, we have to really figure out what's going on. What does this kind of fear end result for people?
Jeśli chcesz temu zaradzić, to musimy starsze osoby i z osłabioną odpornością odizolować.
If you wanted to solve the problem, you take the people who are older, people who are immunocompromised, fine, protect them, right?
One powinny być chronione w każdej sytuacji. Jednak zdrowych trzeba zagonić do odbudowy całej gospodarki.
And that should be protected in any case.
Trzeba im powiedzieć, że muszą wzmocnić system odpornościowy i brać witaminy A, D, C i jedząc odpowiednie pokarmy.
But then you take the healthy people and let them run the economy, right? And let them start boosting their immune system with vitamin A, vitamin D, and vitamin C, eating proper food.
Nie zamykasz całego świata. To niesłychane.
You don't shut down the World. This is unheard of.
Yeah, absolutely. The thing is now in Poland, one of the, especially on the internet, Polish internet, is a lot of things like moving around because one of the doctors, top doctors in Italy, who is working in the north of Italy, he said exactly what you just said now, that it's not about the coronavirus, it's just a matter of that the immune system of people, especially older people, is getting weak, and they're not dying of coronavirus, they're dying of any other viruses which are spreading around.
Absolutnie. Właśnie mamy w Polsce tą dyskusję, ponieważ jeden z lekarzy we Włoszech powiedział, że niewielu ludzi umiera na koronawirusa tylko poprzez inne wirusy.
Exactly. And this was also the case with AIDS. Remember AIDS? They said AIDS was going to kill everyone.
Yeah.
HIV does not cause AIDS. That was a big lie. That was promoted by people like Gallo and Fauci and these
Właśnie. To samo było z AIDS. Pamiętasz AIDS? Mówili, że zabije nas wszystkich.
many of these people, what is AIDS?
HIV nie powoduje AIDS.
It's acquired immune deficiency syndrome.
To duże kłamstwo. To było promowanie przez ludzi jak Gallo i Fauci.
That means your immune system gets deficient.
Czym jest AIDS? Po polsku zespół nabytego niedoboru odporności.
You see what I'm saying? Yeah. Acquired immune deficiency.
To oznacza, że twój system odpornościowy nie działa.
So separate that from HIV.
Jak dostajesz AIDS?
How do you get AIDS?
Wtedy, gdy nadużywasz narkotyków dożylnie.
Well, if you do IV drugs a lot, you destroy your immune system.
Tu nie chodzi o strzykawki, to było kłamstwem również. Kiedy bierzesz leki immunosupresyjne i kiedy dla przykładu miałeś transfuzję krwi i wziąłeś dwie takie tabletki, to twój system odpornościowy staje się słabszy.
It's not the needle, okay? That was a lie. You get immunosuppressive drugs. Let's say I do a blood transplant or a blood transfusion, right?
Jeśli na przykład ktoś brał azotan amylu, czyli popersy, co wielu gejów robiło to w Stanach Zjednoczonych, by osiągnąć orgazm, to wielu udowodniło, że właśnie te popersy obniżają efektywność układu odpornościowego.
Well, if you get two shots of immunosuppressive drugs, your immune system gets lower. If you take amyl nitrate, which are called poppers, which is what the gay community was doing in the United States, which is prolong orgasms.
Jest jeszcze wiele innych rzeczy, które robi to samo.
There's been 200 papers showing that these drugs cause lowering of the immune system.
Kiedy masz zniszczony system immunologiczny, to pojawia się w tobie wiele wirusów, czyli myśl, że dany wirus jest sprawcą, czy też odpowiada za daną chorobę, jest nieprawdziwa.
There are many other things which destroy your immune system. Now, when you get your immune system destroyed, you have many viruses in you, okay? Because your immune system's lower and you have all these viruses in you, okay? So the entire concept of this virus kills this person is not true. It's a compromised immune system. It's like you have a wall around your house to protect people from coming in, okay? If the wall is there and you have proper guns and everything, no one comes in, right?
To wynik zachwianego systemu odporności. To jak mur otaczający twój dom, w którym masz broń i wszyscy boją się do ciebie wejść.
Yeah. And the wall protects you, but if the wall has holes in it and you have no, you've destroyed your protection system, you don't have any shielding around you, anyone can come in at any time.
Ten mur cię chroni, lecz jednak jeśli pojawią się w nim dziury i zniszczysz swój system ochrony i nie masz na sobie tarczy, to wszystko może wejść, kiedy chce. Wtedy możesz przesadzić i zacząć robić krzywdę ludziom, którzy przyszli przez wspomniany mur.
And you may overreact, right? And you may actually hurt people in your own house and things like this.
Prawie tak samo działa system odpornościowy, to znaczy, że jeśli nie masz odpowiedniej infrastruktury w swoim ciele, twój cały system będzie reagował zbyt pochopnie.
It's sort of like that how the immune system works, meaning that if you don't have the proper infrastructure within your body, your immune system will overreact, okay? It's like imagine you're living in a house case, everyone's paranoid, everyone's going to attack you, right?
To jak dom, w którym wszyscy mają paranoję i chcą cię zaatakować. Wtedy możesz zacząć zabijać nie tych, co potrzeba.
You may start killing the wrong people. You see what I'm saying?
Yeah, it's exactly like that. So in the end, doctor, you think so?
Right? So the paranoia the immune system has, yeah.
So the immune system to repair it back is the key.
Więc kluczem do naprawy jest system immunologiczny.
Yeah, oh yeah, and that is two things. One is what you choose to put in your mouth, on you, etc. The other thing is the environment you're living in, right? If your environment is dirty water, dirty air, dirty food, okay, that got there because of the people we put in power, right?
Tak naprawdę są ważne dwie rzeczy. Pierwsza to, co wkładasz do swoich ust w sensie żywności, a druga to twoje otoczenie.
They created dirty air, dirty water, dirty food through corruption, through buildings falling down that seep into the soil, through horrible water systems, to companies like Monsanto, et cetera.
Jeśli jest brudna woda, jedzenie, to dlatego, że wybraliśmy złych ludzi do sprawowania władzy. To oni stworzyli brudną wodę, powietrze i jedzenie. Skorumpowani dopuścili do zburzenia budynków, do zanieczyszczenia wody, jak firma Monsanto i inne.
So they're the ones who created this, and we keep electing them. And they never want to address the fundamental.
To oni do tego dopuścili, a my wciąż na nich głosujemy.
They're not saying, oh my God, people are obese. Oh my God, we have dirty food.
Oni nigdy nie powiedzieli prawdy o otyłości, o brudnej wodzie, ponieważ mają to gdzieś.
We have poisonous food. They don't care because those same food manufacturing companies are the ones who are paying for the TV stations to do their advertising.
Firmy produkują złą żywność. To te same, które płacą stacjom telewizyjnym ogromne pieniądze, by je reklamowały.
And those are the same people who are paying them to get elected.
Płacą tak samo tym politykom, byśmy ich wybrali. Oni mówią, potrzebujemy szczepionek. Co wtedy robią?
So they don't ever want to attack them, but they want to say, okay, you need vaccines.
Obniżają jakość ochrony zdrowia na całym świecie i naszej odporności.
So what they're doing is they're compromising the health of people all over the world, okay?
Zamiast poprawić ten stan, to uzależniają nas od szczepień i farmaceutyków. To jest ich cel. Najpierw karmią cię gównem, byś obniżył swoją odporność, a później dają ci kolejne gówno w postaci leków, by ci pomóc.
Immunocompromised people. And instead of addressing that issue, they're going to get everyone addicted on vaccines, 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 get everyone addicted on pharmaceutical drugs.
Jednak to się nigdy nie dzieje. To jest ich model działania. Ludzie powinni się do cholery wreszcie obudzić i zacząć używać swojej głowy i zdrowego rozsądku.
That's the goal. So they feed you in two ways. They feed you shit and crap, so you lower your immune system, and then they're going to give you other shit and crap to resolve your immune system, which isn't really going to help you.
Tak właśnie powstał faszyzm. Poprzez lęk. Poprzez ten lęk, faszyzm i farmę do tego zmierzamy.
That's the model. And people need to wake the hell up and realize that they need to start using their brains and their common sense, because fear is how fascism comes. So you have fear, fascism, and pharma. That's where we're headed towards.
Dr Shiva Ayyadurai był moim i Państwa gościem. Słyszeliśmy naprawdę mocne słowa na temat tego, co się dzieje dookoła nas. Czyli nie koronawirus chyba nas zabija, tylko po prostu ktoś chce, żebyśmy wpadli w stan paniki. Dziękuję za uwagę. Przypominam o tym, że możecie wspierać telewizję w Realu 24, jeśli uważacie, że to, co robimy, jest dobre. Możecie nas wspierać finansowo. Widzicie numer konta na swoich ekranach. Zapraszam serdecznie do tego, by wspierać nas, żeby powstawały takie programy właśnie, żebyśmy obalali te kłamstwo, które panuje w sieci. Dziękuję za uwagę. Piotr Szlachtowicz, kłaniam się niziutko. Do zobaczenia, do widzenia.